Cześć! To wideo otwiera serię o email marketingu na moim kanale YouTube. Do tej pory email marketing był no niestety marginalizowany przez moją osobę. Postanowiłem się w końcu zająć tym. Powód do tego miałem taki, ponieważ darmowe narzędzie, z którego korzystałem wcześniej, pozwalało mi między innymi na wysyłkę autorespondera do mojej bazy do 2000 maili, natomiast już ta moja baza właśnie podeszła pod te 2000, no i trzeba było zainwestować, rozejrzeć się za czymś innym, bardziej rozbudowanym, bardziej profesjonalnym i tutaj mój wybór padł właśnie na GetResponse i pokażę Ci, jak właśnie ja krok po kroku ogarnąłem sobie ten email marketing właśnie w GetResponse. Pokażę Ci, jak właśnie zrobić to krok po kroku i w tym dzisiejszym właśnie wideo powiem Ci o takich najważniejszych funkcjach GetResponse. Będzie kilka ciekawych, fajnych narzędzi darmowych również tutaj zaprezentowanych. Pokażę Ci właśnie, jak wysyłać newslettery w GetResponse, jak tworzyć proste autorespondery w GetResponse, jak zaimportować sobie bazę kontaktów do GetResponse, jak tworzyć sobie listy kontaktów w GetResponse. Także krótkie intro i zaczynamy. Na początku oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału. Jest to największy kanał o WordPress w Polsce, a partnerem mojego kanału jest firma CyberFolks, także jeśli jeszcze nie masz hostingu oraz domeny, to w opisie tego filmu znajdziesz link właśnie do CyberFolks. Zdecydowałem się na GetResponse, jeśli chodzi o wybór tego narzędzia do email marketingu. Tutaj miałem do wyboru albo mailerlite, albo właśnie GetResponse. Wybór padł na GetResponse z kilku powodów. Po pierwsze, jest to narzędzie troszkę bardziej rozbudowane właśnie od MailerLite'a. Jest to narzędzie polskie, także tutaj bardzo dobry jest kontakt właśnie z supportem. Jeśli jest w czymś trudność, to można na przykład na czacie właśnie się z nimi porozumieć. Odpowiadają bardzo szybko i w naszym ojczystym języku. Kolejny taki powód to pamiętam, jak uczyłem się marketingu między innymi z materiałów od pana Adriana Kołodzieja, który właśnie używa GetResponse i wielokrotnie właśnie w swoich materiałach polecał między innymi tę usługę. Dlatego jako, że ja jako osoba, która tak jak większość wierzy właśnie produktom i usługom z polecenia, też właśnie między innymi właśnie mój wybór padł tutaj właśnie na GetResponse. I od jakiegoś czasu jest też taka bardzo fajna funkcja właśnie w GetResponse, dzięki której możesz zupełnie za darmo przetestować sobie to narzędzie do email marketingu. Mamy taką właśnie opcję darmową, dostępną na start do 500 właśnie kontaktów, gdzie możesz sobie właśnie przetestować. Mój wybór właśnie padł na opcję Professional, ponieważ tutaj mam oprócz autorespondera, oprócz newslettera mam także dostęp do webinarów, mam automatyzację maili bez limitu, dostęp do tworzenia lejków marketingowych również bez limitu. Te wszystkie konkretne właśnie takie Rozbudowane funkcje GetResponse będę omawiał też w kolejnych moich materiałach wideo, także zostaw subskrypcję, bądź ze mną na bieżąco, tak aby nic Cię nie ominęło. I pierwszą rzeczą, z jaką ja tutaj musiałem się, że tak powiem, zderzyć, przenosząc ten swój email marketing do GetResponse, to import mojej listy kontaktów właśnie do GetResponse. Wcześniej używałem narzędzia MailPoet wersji drugiej. Bardzo sobie chwaliłem to rozwiązanie, jednak tak jak mówię, ono było dobre do 2000 maili i jeszcze jest taka przyczyna, że to narzędzie MailPoet wersji drugiej nie będzie już rozwijane od lipca 2022 roku, więc no, siłą rzeczy już trzeba było pomyśleć, rozejrzeć się za czymś bardziej profesjonalnym i tutaj padł mój wybór właśnie na GetResponse. No i tak jak wspomniałem, wyeksportowałem sobie listę moich kontaktów i chciałem tę listę sobie tutaj właśnie do GetResponse zaimportować. Mamy tutaj właśnie taką zakładeczkę listy, tak właśnie w ogóle wygląda panel administracyjny. Po zalogowaniu się w GetResponse jest bardzo czytelny, bardzo intuicyjny. Narzędzia, do których mamy dostęp w ramach naszego planu, tutaj mamy po lewej stronie w zakładeczce menu, a tutaj na samym środku mamy właśnie taką opcję jak listy i tutaj sobie można właśnie zaimportować listę, którą macie w pliku na przykład CSV. Wystarczy tutaj kliknąć właśnie dodaj kontakty, wybrać sobie właśnie listę, tutaj kliknąć dodaj plik i wgrać po prostu ten plik właśnie między innymi w CSV czy też w XLS. I tutaj był taki problem, ponieważ no, ta moja baza była zbierana przez grubo ponad chyba 3 lata i tam były też maile, no krótko mówiąc, niezbyt dobrej jakości, z niezaufanych domen, adresy mailowe, które były z literówkami i GetResponse po prostu takiej listy mi nie chciał tutaj przepuścić, nie chciał mi zaimportować. I bardzo dobrze, że nie chciał mi zaimportować, była okazja, aby tę listę po prostu wyczyścić, tak, zrobić taką jej, no, swoistą, można powiedzieć, higienę. I tutaj takie fajne narzędzie Ci polecam, które tutaj znalazłem w internecie. Link do tego narzędzia jest w opisie oczywiście tego filmu. I tutaj dosłownie za kilka dolarów, bo na przykład taką bazę do 1000 maili możecie sobie wyczyścić za 4 dolary. Wystarczy tutaj właśnie się zalogować, wgrać tą naszą listę w pliku i w kilka minut to narzędzie za te kilka dolców nam tą listę po prostu wyczyści. Możemy taką listę sobie ściągnąć na nasz dysk. Ja tak właśnie zrobiłem i nie było żadnego problemu, aby taką właśnie oczyszczoną listę wgrać tutaj do GetResponse. Mam te właśnie tutaj listy, mam tych list kilka, mam listy między innymi właśnie osób, które zapisały się na mój newsletter, mam też listę swoich klientów, także fajnie jest to posegmentowane, mogę wysyłać newslettery do takiej listy, do jakiej chcę, tak? I też właśnie w tym wideo powiem Ci, jak stworzyć właśnie, jak połączyć między innymi, jak ja połączyłem GetResponse z moją stroną na WordPress, jak tworzyć formularze kontaktowe, przepraszam, formularze zapisu właśnie na newsletter, I wracając właśnie do panelu GetResponse, tak jak mówiłem, jest on bardzo prosty, jest on intuicyjny. Do swoich narzędzi możemy sobie wejść tutaj klikając właśnie w menu, a możemy też wejść tutaj sobie na skróty poprzez stwórz, tak? I tu możemy stworzyć zwykły newsletter, możemy stworzyć autoresponder, który ja sobie właśnie teraz stworzyłem. Dodaję do tego swojego autorespondera już kolejne właśnie wiadomości, tak aby zautomatyzować ten email marketing w maksymalnym stopniu właśnie w mojej firmie, tak? Czym jest w ogóle autoresponder, bo dla większości może to będzie takie niejasne słowo. Autoresponder jest to wysyłka maili w odpowiedniej sekwencji czasowej od momentu właśnie zapisu się na Twoją listę. I pokażę Ci, jak ja to robię na swoim przykładzie. Mam tutaj na swojej stronie internetowej link do tego formularza znajdziesz też w opisie tego filmu. Możesz też właśnie zapisać się na mój newsletter i zobaczyć, jak ten autoresponder działa właśnie w moim przypadku, jak ja to sobie właśnie ogarnąłem. Mam tutaj właśnie taki formularz zapisu, gdzie po zostawieniu adresu mailowego każdy dostanie ode mnie zupełnie za darmo pierwszą lekcję mojego kursu WordPress, tak? Jest to ten lead magnet, tak? Ten wabik, te takie przekupstwo, aby zachęcić kogoś właśnie do zapisania się do mnie na autoresponder. Oczywiście oprócz tej darmowej lekcji później w konkretnej sekwencji czasowej taki użytkownik zapisany na moją listę będzie dostawał kolejne maile z wartościową wiedzą, z wartościowymi narzędziami, tak? No ale żeby właśnie, że tak powiem, wspomóc ten proces zapisu, aby troszkę zachęcić, no to daję właśnie taki lead magnet właśnie w formie pierwszej lekcji mojego darmowego kursu WordPress. I każdy, kto się zapisze tutaj do mnie właśnie na ten autoresponder, trafia do mnie na listę, gdzie mam sobie stworzonego tego autorespondera, tak? Trafia na listę mój newsletter i po tą listę mój newsletter mam stworzony autoresponder. Wchodzimy sobie tutaj w zakładeczkę autorespondery i za chwilę Ci właśnie pokażę, jak mam stworzony ten autoresponder. Autoresponder, tak jak mówiłem, jest to wysyłka maili w odpowiedniej sekwencji czasowej. I tak mam tutaj właśnie dzień zerowy, jest to pierwszy taki mail, który dostaje właśnie klient z mojego autorespondera. Możemy tutaj na przykład też go podejrzeć, klikamy w te trzy kropeczki, klikamy podgląd i tutaj właśnie widzimy ten mail, który dostanie klient po zapisaniu się na mój autoresponder. I to jest właśnie od razu dostaję taki e-mail po zapisie. Następnie kolejne maile ma wysyłane w konkretnej sekwencji czasowej. W sekwencji czasowej, którą ja tutaj sobie ustawiam, tak? Kliknijmy sobie na przykład na ten pierwszy dzień, tutaj w zakładeczkę edytuj i tutaj mam ustawienia autorespondera, mam ustawione, którego dnia ma mi się tutaj po prostu ta wiadomość wysłać, tak? Gdybym chciał stworzyć, mam ustawione już do dnia bodajże 12.
I gdybym na przykład chciał teraz stworzyć wysyłkę takiego maila dnia 14, czy też 15, to klikam stwórz autoresponder, tak? I tutaj nazywam ten autoresponder na przykład właśnie dzień 15 dzień i tutaj ustawiam, że w dniu 15 ma ten autoresponder się wysyłać. I tutaj oczywiście mogę to stworzyć od nowa, treść i wygląd tego maila wysyłanego dnia 15. Natomiast ja to robię już w dużo prostszy sposób, tak? Tworząc sobie ten szablon tego pierwszego maila, który jest wysyłany do mojej bazy, na jego podstawie tworzę już kolejne maile, tak? Czyli nie tworzę od nowa tej szaty wizualnej tego maila, który dostają moi klienci, tylko klikam sobie tutaj na przykład w te trzy kropeczki, klikam duplikuj i mam tutaj kopię właśnie tego maila z dnia 12, który mogę sobie po prostu przerobić, tak? Ustawię sobie tutaj na 14 dzień, tutaj ustawiam na 14 dzień. Tutaj wprowadzam adres nadawcy, czyli mój adres, z którego osoby, które zapiszą się na autoresponder, będą dostawały właśnie wiadomość. Tutaj sobie wpisuję temat mojej wiadomości i najważniejsza, ważna bardzo rzecz, powiązana lista, tak? No i tutaj właśnie wybierałem odpowiednią listę, do której ma być wysyłany ten autoresponder. No nie wybiorę przecież tutaj listy klienci, ponieważ w tym moim autoresponderze będą też maile sprzedażowe z ofertą na moje kursy, więc bez sensu, żeby trafiały te maile do moich klientów, którzy już moje kursy mają, tak? Więc tutaj mam to właśnie bazę swoją newsletterową i tutaj właśnie osoby będą właśnie wpadały na tą listę, więc wybieram tutaj, na którą listę mają te osoby właśnie tutaj trafiać. I tutaj bardzo fajna rzecz. Mamy pole na nadawcę, czyli na nas, mamy pole na temat wiadomości i mamy tutaj grafikę oraz treść wiadomości, którą będziemy wysyłać do naszych klientów. Mamy tutaj do wyboru bardzo dużo szablonów. Może ja Ci za chwilę je właśnie pokażę. I jak widzisz, są tutaj ich naprawdę dziesiątki. Wystarczy sobie taki szablon, któryś z nich właśnie wybrać i zwyczajnie przeedytować pod nasze potrzeby, pod naszego maila. Jest to bardzo proste, edycja takiego szablonu jest bardzo prosta. Na zasadzie drag and drop, czyli złap i upuść, przeciągamy dany element, który chcemy, aby znalazł się w takiej wiadomości i po prostu go edytujemy. Natomiast ja poszedłem w bardzo, że tak powiem, duży minimalizm. Tak wygląda szablon mojej wiadomości. Jest on bardzo prosty. Mamy tutaj właśnie tylko logo, nagłówek, treść, no i jakiś tam call to action, tak? Tutaj w tym przypadku przycisk, który kieruje do podstrony, na której jest ten lead magnet, czyli ta pierwsza lekcja z mojego kursu WordPress. W stopce mamy moje social media oraz ponownie moje logo oraz link do odsubskrybowania, tak? I dlaczego zrobiłem taki właśnie oto prosty tutaj, taki prosty właśnie mail? Z tego względu, że ja chcę się też, tworząc swoją markę osobistą, pozycjonuję się też na osobę, która jest, no, że tak powiem, zwyczajna. Chcę Nie chcę zasłaniać się za logo swojej firmy, za logo korporacji. Chcę, aby ten kontakt był taki jak najbardziej ludzki, że tak powiem, aby osoby, moi widzowie, moja społeczność miała wrażenie, że jestem po prostu ich znajomym, po prostu jestem normalnym ich po prostu kolegą, tak? Więc te maile chcę, aby wyglądały w sposób jak najbardziej naturalny, aby one były podobne do zwykłych maili, jakie dostajesz od swoich znajomych, tak? Aby te, jak dziwnie to brzmi, bariery, tak, pomiędzy mną a moją bazą po prostu łamać, aby ten kontakt był jak najbardziej taki naturalny, więc te maile też właśnie w moim przypadku wyglądają bardzo naturalnie, są to zwykłe właśnie maile tekstowe, tak aby wyglądały właśnie na mail od kogoś znajomego, kogo znamy, tak? Więc tak to właśnie wygląda w moim przypadku. No i tak jak mówiłem, mamy tutaj taki właśnie prosty edytor, który troszkę jest nawet podobny do Elementora, na którym stawiam swoje strony na WordPressie, z tą różnicą, że wybór tych właśnie widgetów, tych elementów mamy po stronie prawej. Gdy stworzymy sobie taką wiadomość mailową, tutaj mamy test i pogląd, możemy wysłać wiadomość testową na naszą skrzynkę, wtedy zobaczymy, jak taki mail wygląda bezpośrednio na naszej skrzynce mailowej. No i gdy stworzycie taki właśnie szablon swojej wiadomości, który nie chcecie później, tworząc kolejną wiadomość, tworzyć od nowa, możecie sobie po prostu zapisać to też jako szablon, tak? Taki właśnie swój indywidualny, który stworzycie. Więc możecie zapisać sobie to jako szablon. No i gdy taka wiadomość jest gotowa, klikamy po prostu dalej. Gdy macie na taki konkretny dzień z waszego autorespondera już ustawioną wiadomość mailową, możecie kliknąć po prostu zapisz i opublikuj i już taki autoresponder będzie sobie, że tak powiem, hulał. I danego dnia taką wiadomość wasz odbiorca z waszej bazy mailowej dostanie. A teraz powiem Ci właśnie, jak spiąłem sobie GetResponse z moimi stronami internetowymi na WordPress. Pokażę Ci tutaj dwa sposoby. Możesz sobie wejść na moją stronę zakładanie stron www.pl i przywitać się między innymi właśnie taki oto wyskakujący slajdzik, gdzie również możesz zapisać się na moją darmową lekcję kursu WordPress. I ten formularz stworzyłem sobie przy pomocy Elementora Pro, na którym pracuję i za chwilę pokażę Ci, jak to zrobiłem. Natomiast tutaj, na tej stronie, na stronie akademia.online, skorzystałem z formularza, który sobie stworzyłem właśnie tutaj w GetResponse i osadziłem na tej stronie przy pomocy kodu. Już właśnie pokażę Ci, jak to zrobić. Wchodzimy sobie tutaj właśnie w tą zakładeczkę w menu i tutaj mamy coś takiego jak formularze. I tutaj wchodząc w formularze, są tutaj właśnie moje formularze, które sobie stworzyłem. Mamy tutaj właśnie statystyki, ile osób widziało ten formularz, ile osób się zapisało na naszą listę oraz jaki właśnie jest to wskaźnik zapisów procentowy. I aby stworzyć taki właśnie formularz, klikamy po prostu stwórz formularz. I tutaj również mamy do wyboru kilkanaście w zasadzie, jeśli nie kilkadziesiąt gotowców, które możemy sobie po prostu wybrać i przerobić. Wybierzmy sobie powiedzmy ten szablon.
Ja dodam tylko, że GetResponse oczywiście ma swoją też wtyczkę do WordPressa, gdzie możemy dodawać między innymi właśnie formularze, czy też pop-upy w formie widgetów, natomiast ja to stworzyłem właśnie na dwa sposoby, które teraz Ci przedstawię. I tutaj właśnie mamy taki oto formularz. To jest między innymi właśnie ten formularz, który widzisz tutaj, ja sobie go tutaj przerobiłem. On jest również bardzo prosty, ponieważ tutaj możemy sobie nanosić pola, które chcemy, aby w tym formularzu się znalazły, takie właśnie między innymi jak linki, numery telefonów. Możemy sobie w prosty sposób edytować, klikając po prostu tutaj i wpisując na przykład właśnie Twój tekst. Możemy sobie podejrzeć, jak ten formularz będzie też prezentował się na urządzeniach mobilnych. Tutaj wrócimy sobie właśnie do desktopu. I tutaj też mamy taką zakładeczkę strona z podziękowaniem. Po kliknięciu w którą możemy sobie spersonalizować taką wiadomość, jaką zobaczy użytkownik, który zapisze się na nasz autoresponder. Ja sobie to ustawiłem, aby podziękować przede wszystkim za zapis, no i żeby też sprawdził folder spam, bo nieraz tam może wpaść taka wiadomość. I gdy taki formularz już mamy gotowy, możemy go sobie na naszej stronie internetowej opublikować, tak? I ważna bardzo rzecz, w ustawieniach ustawiamy sobie listę, z którą chcemy spiąć, tak? Ten formularz i tutaj wybieram sobie tą listę, którą mam ustawioną w newsletterze. Klikam oczywiście zapisz i gdy formularz oraz stronę z podziękowaniem mamy gotową, klikamy po prostu publikuj. I tutaj mamy kod JavaScript, który musimy zamieścić na naszej stronie internetowej, na której chcemy, aby ten nasz formularz się znajdował. I tutaj ja korzystam z Elementora i tutaj po prostu wstawiłem taki element jak HTML. Przeciągam go sobie tutaj na moją stronę internetową i tutaj wystarczy, że po prostu skopiuję to i tutaj wystarczy, że wkleję właśnie w tym okienku i już jak widzisz, formularz mi się tutaj zaczytał. Natomiast ten formularz w formie takiego okienka pop-up, takiego slajdu stworzyłem, integrując GetResponse z Elementorem Pro i teraz właśnie pokażę Ci, jak to zrobić. Na początku musimy wygenerować klucz API. Wchodzimy sobie tutaj właśnie w te menu, klikamy integrację i API i w tej podzakładce wygenerujemy sobie klucz API. I taki API musimy wkleić na naszej stronie internetowej w Elementorze. Wchodzimy sobie w zakładkę Elementor, ustawienia, integrację i w polu GetResponse wklejamy właśnie nasz klucz API, który sobie wygenerowaliśmy. Następnie należy stworzyć takie okienko zapisu przy pomocy właśnie wtyczki Elementor. I ja, korzystając z Elementora Pro, tutaj w kokpicie WordPressa mamy szablony i mamy zakładkę Pop-ups. Klikamy dodaj nowy, tutaj wybieramy pop-up, możemy go zatytułować na przykład test pop-up. Klikamy stwórz szablon, wybieramy sobie powiedzmy ten szablonik, klikamy wstaw i tutaj sobie można przeedytować właśnie ten formularz zapisu w formie takiego okienka. I tutaj mam właśnie ten widget, ten element, który nazywa się formularz, klikam go sobie i tutaj mam akcję po zatwierdzeniu. Tutaj należy właśnie wybrać GetResponse i gdy wybierzecie GetResponse, to sobie wykasujemy.
to tutaj Wam się otworzy taka zakładka GetResponse. I tutaj mamy klucz API i czasem mimo integracji z Waszym kluczem API tutaj nie zaczytają Wam się te listy. Należy więc wybrać Custom i w Custom wkleić Wasz klucz API, a następnie wybrać z rozwijanej listy Waszą listę, na którą mają trafiać właśnie osoby, które tutaj zapiszą się na ten autoresponder. I już osoby, które właśnie tu się zapiszą, będą trafiały na Waszą listę tutaj w GetResponse. Także taka integracja jest naprawdę prościutka, zajmuje dosłownie 2 minuty. Kolejne 2 minuty zajmie Wam wyklikanie takiego szablonu okienka pop-up na przykład z gotowców, które macie w Elementorze Pro. No i na koniec powiem Ci, jak stworzyć taki zwykłą wiadomość newsletter do Twojej bazy. Nie autoresponder, czyli na przykład chcecie o czymś poinformować swoją bazę, na przykład macie nowy film na Waszym kanale na YouTube, chcecie poinformować o tym swoją bazę, więc stworzycie taki newsletter, który będzie informował o jakimś wydarzeniu, tak? Na przykład macie, nie wiem, jakąś promocję w swoim sklepie, też możecie poinformować swoją bazę. W tym celu, aby stworzyć taki zwykły newsletter, zwykłą wiadomość newsletter, klikamy stwórz newsletter i to jest bardzo proste, bardzo intuicyjne. Tutaj nadajemy wiadomość, tytuł wiadomości, którą chcemy wysłać, niech to będzie powiedzmy test. I tak jak w przypadku autorespondera, tutaj mamy miejsce na nadawcę, mamy temat naszej wiadomości, niech to na przykład będzie nowy film na moim YouTube. I tutaj bardzo ważna rzecz, odbiorcy, do kogo chcemy skierować tę wiadomość. Możemy sobie tutaj wybrać oczywiście nasze listy, możemy wybrać kilka list, tak, no bo możemy wysłać na przykład do klientów naszych, na przykład wiadomość o nowym naszym produkcie, możemy wybrać na przykład tutaj bazę newsletter, która jest spięta z tym autoresponderem i klikamy dodaj. Tutaj mamy też właśnie sumę tych kontaktów, do której trafi ta wiadomość. I dalej, tak jak w przypadku autorespondera, wybieramy sobie po prostu szablon, którego chcemy użyć, klikamy stwórz. Tutaj mamy moje szablony, czyli te, które sobie zapisałem, a możemy też skorzystać na przykład tutaj z gotowców. Ja na przykład skorzystam z któregoś ze swoich szablonów, tych, które mam zapisane. Klikam skopiuj treść. No i tutaj właśnie przy pomocy tego prostego edytora tworzę właśnie taką wiadomość e-mail, tak? Gdybym na przykład sobie chciał tutaj dodać na przykład do tej wiadomości jakiś film, wystarczy przytrzymując lewy przycisk myszy przeciągnąć tutaj w to pole i wystarczy tutaj właśnie wkleić link do filmu. Wklejam taki właśnie link i tutaj sobie wklejamy w treść tej wiadomości, klikamy idź i jak widzisz, tutaj zaczytał mi się właśnie ten film, dzięki czemu mogę właśnie w takiej wiadomości wysłać też między innymi jakiś film z mojego YouTube'a. No i gdy taką wiadomość mamy już właśnie stworzoną, klikamy Wyślij test, tak aby podejrzeć właśnie, jak taka wiadomość prezentuje się na naszej skrzynce mailowej i gdy jest gotowa, klikamy dalej. Następnie mamy właśnie takie podsumowanie tej naszej wiadomości newsletter i gdy wszystko jest w porządku, klikamy wyślij wiadomość. Możemy też zaplanować taką wiadomość. Jeśli chcemy na przykład wysłać ją później, klikamy zaplanuj na później. I tutaj możemy sobie właśnie wyznaczyć datę, godzinę, strefę czasową. Także jest to bardzo proste, bardzo intuicyjne i po prostu krok po kroku system GetResponse przeprowadzi Cię za rączkę. Jest też bardzo fajna rzecz tutaj w GetResponse, do której Cię zachęcam, aby skorzystać. Darmowy kurs email marketingu od A do Z właśnie od GetResponse. Link do tego kursu znajdziesz w opisie tego filmu. Wystarczy zostawić swoje imię, nazwisko, swój adres e-mail i GetResponse właśnie wyśle Ci zupełnie za darmo taki darmowy kurs online z email marketingu, dzięki czemu właśnie zdobędziesz po prostu więcej wiedzy, będziesz lepiej wykorzystywał wszystkie możliwości, wszystkie narzędzia tutaj dostępne właśnie spośród tej szerokiej palety, którą znajdziesz w GetResponse. Jeśli materiał podobał się, koniecznie daj łapkę w górę, zostaw komentarz, o czym chciałbyś widzieć kolejne moje materiały wideo i już w następnym wideo postaram się jeszcze bardziej przybliżyć Ci właśnie rozwiązania, które GetResponse oferuje. Także jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem tego kanału, zrób to koniecznie teraz i bądź ze mną na bieżąco. To wszystko na dzisiaj, trzymaj się, cześć!